Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia e, dla wszystkich mieszkańców Polanicy-Zdroju, ale także dla naszych przyjaciół, gości, którzy tak chętnie i licznie odwiedzają nasze uzdrowisko, chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim zdrowych, e, bo to teraz najważniejsze świąt, ale także szczęśliwych i spokojnych. Chciałbym, mili Państwo, żeby te święta spędzone w gronie najbliższych były taką chwilą odskoczni, chwilą zapomnienia od tego otaczającego nas e, koronawirusa i tych wszystkich problemów, które nas wszystkich dotykają. A rok przyszły, który nam się bardzo szybko zbliża, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był rokiem zdecydowanie lepszym od roku bieżącego i żeby był to czas nadziei, czas spokoju i wytchnienia, ale także czas realizacji marzeń, bo to, to jest najważniejsze. Mili Państwo, wszystkiego dobrego.